Pisanie jest świetnym narzędziem terapeutycznym. Uwielbiam pisanie. Bardzo mi pomogło w mojej drodze do wnętrza, uzdrawiania wewnętrznej rany, poznawania siebie. Podzielę się kilkoma metodami, które stosowałam, które mi pomogły. Pierwszą metodą są listy. Wzorowałam się na książce Radykalne Wybaczanie. Pisałam listy z emocjami do osób, które ja uważałam z mojej perspektywy, że zostałam przez nie skrzywdzona. Pisałam, pisałam, łączyłam się z emocjami złości, żalu i tak dalej, i tak dalej. Ja te listy wyrzucałam, paliłam, cięłam, porywałam na kawałki, kto jak lubi. Ja ich nie wysyłałam, <laughs> jeżeli ktoś ma odwagę, no to tym chyba bardziej terapeutyczne. Ale już dla samej podświadomości napisanie takiego listu i spalenie go jest jakby rozmową z drugą osobą i przyjęciem swoich krzywd. Drugą metodą, którą stosowałam, jest metoda The Work of Byron Katie, kwestionowanie myśli. I bardzo lubię tą metodę, bo praktycznie można zakwestionować na swój temat wszystko, w to, co się wierzy na swój temat, w to, co się wierzy na temat świata, jakieś ograniczające przekonania. Kolejną metodą, tutaj wzorowałam się na książce Droga Artysty, poranne strony, spisywanie strumienia świadomości, czyli rano, zaraz po przebudzeniu, otwierasz oczy, nie robisz nic innego, jak tylko bierzesz kartkę, zeszyt, piszesz strumień świadomości, to, co ci przychodzi, to, co jest w twojej głowie, bez cenzury. Ona tam proponuje dwanaście tygodni, trzy strony. Ja się sugerowałam swoją intuicją, pisałam tyle, ile potrzebowałam i kiedy potrzebowałam. I kolejną z metod, którą ja stosowałam, to była metoda Ho'oponopono, tym razem właśnie na kartce, nie w medytacji. Wyłapywałam jakieś ograniczające przekonanie na mój temat, w które uwierzyłam, na przykład, że jestem za chuda, czy jestem chuda, jakbym uciekła z Oświęcimia. Zapisywałam e, taką myśl, w którą tam uwierzyłam, którą ktoś kiedyś mi powiedział i pisałam: kocham cię, przepraszam, przebacz mi, dziękuję. Dziękuję.
Bardzo proszę, jeżeli uważasz, że to, o czym się dzielę, ma wartość, zasubskrybuj mój kanał YouTube. Wszystkie linki w opisie, w poście. Dzięki.